Serwus muzykanci. Pojechałem dzisiaj na grzyby, a zgubiłem się w lesie, także postanowiłem przycupnąć sobie tutaj na pieńku i dzisiejsze kazanie poprowadzić z lasu. Także jak ważne jest planowanie, wiemy już z poprzedniego filmu. Dzisiaj bardzo krótko o nawyku, który się pojawi dzięki właśnie planowaniu, jak zapowiedziałem w poprzednim filmie. Samodyscyplinie i wytrwałości. Także to też jest właśnie potrzebne, żeby powstał nawyk. Otóż okazuje się, że jakaś czynność powtórzona, jedni mówią, że dwadzieścia jeden razy, inni mówią, że nieco więcej, staje się nawykiem. Dlatego jeżeli raz tylko zaplanujesz czas na ćwiczenie na akordeonie i zaraz po udanej próbie nie zaplanujesz kolejnej próby, a później ponownej, później ponownej i po, po, później ponownej, to twój mizerny plan pójdzie, jak to mawiał, nie wiem czy oglądałeś Killera, jak mawiał Siara Sierzewski, twój misterny plan pójdzie w p***. I jeżeli po udanej próbie, po twoim czasie na akordeon zaplanujesz kolejny i kolejny i kolejny, po jakimś czasie, może właśnie po tych dwudziestu jeden dniach, powstanie nawyk i nie trzeba będzie już więcej planować, bo będziesz mieć to tak jak we krwi, będziesz, będziesz bez ćwiczeń będziesz się czuć tak, jakbyś nie umył, nie umyła zębów. I właśnie dzięki nawykowi zaczniesz się rozwijać na akordeonie. Jak ona się nazywała? Andrea, Andrea Owen w swojej książce Zmień nawyki, które blokują Twoje szczęście napisała, że jeżeli nie masz czasu na to, żeby się rozwijać, to będziesz musiał znaleźć czas, by czuć się podle. Tak, tak to chyba brzmiało właśnie. Trzeba właśnie zmieniać te nawyki, które nas blokują. Złe nawyki. Czyli nie masz nic zaplanowane, uruchamia się Twój autopilot. Przychodzi z pracy, telewizor, piwko, nogi na stół. Nie masz nic zaplanowane i strefa komfortu, o której wspominałem. Musisz też wiedzieć o tym, że właśnie zaczyna deszcz padać i bardzo fajnie pada deszcz. Także warto też wiedzieć, znaczy trzeba wiedzieć o nawyku, czy tego złego, czy tego dobrego nie można w ogóle się pozbyć. I to jest właśnie napisane już w książce Siła nawyku, nawyku Charlesa Duhigga, Dowinga, nie wiem jak to się czyta. Czyli nie można nowego, czy dobrego czy złego nawyku się pozbyć, można go jedynie zastąpić innym nowym. Ale jest właśnie to niebezpieczeństwo, że bez samodyscypliny, bez wytrwałości każdy prędzej czy później powróci do starego nawyku. I tak jest z papierosami, tak jest z alkoholem. Nie można tego nawyku za nic w świecie się pozbyć. Można zastąpić czymś innym. I teraz będzie najważniejsze przesłanie dzisiejszego kazania. Trochę przestało padać już. Nie pamiętam, czy to jest cytat, ale jest bardzo ważny.
Najpierw tworzymy nawyki, a później one tworzą nas. Jeszcze raz powtórzę. Najpierw tworzymy nawyki, a później one tworzą nas. Także jesteś już świadomy, że trzeba zaplanować, tak? Już wiemy z tamtej lekcji. Musisz zainwestować na początku swój czas, swoją energię, poświęcić na to, żeby pamiętać, że trzeba zaplanować i wytrwać, aż powstanie nawyk. A ten nawyk utworzy później ciebie grającego z większą łatwością na akordeonie. Ok, także teraz jest czas na żebro lajka, czyli zalajkuj, udostępnij ten film i skomentuj. Jeszcze tylko taka mała informacja na koniec. Wkrótce w Akademii Muzykanta ruszymy z nauką gry akordami na akordeonie, dlatego jeżeli jeszcze nie należysz do społeczności Akademii Muzykanta, nie mam Twojego maila, a chcesz odebrać pierwszą darmową lekcję, jak dobierać, i ta pierwsza lekcja to jest jak dobierać akordy do granej melodii, to zostaw swojego maila na akademia muzykanta kropka p l łamane na akordy, a dostaniesz natychmiastowy dostęp do pierwszej właśnie darmowej lekcji instruktażowej na akordeon. Także idę odszukać drogę do, do samochodu i fajnie, że przestało padać. Także mam nadzieję, że też chodzicie sobie na grzyby, zbieracie, umiecie rozpoznawać. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.